No, tutaj w szpitalu naszym w szpitalu siedzi sobie Jeżynka. To ośliczka, o zobaczcie, tam ją widać. No, zaraz do niej zajrzymy. Osiołki bardzo mało w ogóle chorują, prawie nigdy. A się tak zdarzyło, że Jeżynka jest taka zasmarkana. No pokażę noskiem. O właśnie. Jest zasmarkana Jeżynka. Była u niej pani doktor, pani Patrycja. I przepisała jej lekarstwa, które jej dajemy codziennie. To są jakieś takie... Dwie z tego to są jakieś antybiotyki. Ale dostaje wszystko doustnie, także nie musimy robić jej zastrzyków. Ja to nie lubię robić tych zastrzyków, no ale czasami muszę, także... Ale teraz jest fajnie, bo tylko doustne są jakieś lekarstwa. Troszeczkę się jej poprawiło Jeżynce, bo strasznie ciężko oddychała. A teraz tutaj troszkę lepiej już oddycha. No pokaż, jak oddychasz. Chodź, podejdź do mnie. O. No, jeszcze bardzo miła ośliczka jest, ale akurat ją tak dopadło choroba, zaziębienie jakieś. No, postoi tutaj parę dni w stajni. Może z tydzień. No, może do dnia otwartego będzie tutaj stała, to ją obejrzycie. Biduleczko. Chodź. Chodź. A wiem, co zrobię. Może przyjdę, przyniosę ci marchewkę. Nie wiem, czy tam jeszcze marchewki zostały. Skończyły się marcheweczki, to może następnym razem. O. Myślisz, że lekarstwo ci daje następne? Nie, tam. Już dostałaś dzisiaj lekarstwa. Już dostałaś, bidulko, lekarstwa. No, by się przyda też trochę, jak postoisz tutaj w tej boksie, bo widzę, że jesteś troszkę chuda. Troszkę jesteś, może bardzo nie, ale jakaś jesteś bardzo uwasiona. Także nie wszystkie zwierzaki są u nas takie zdrowe, ale całe szczęście mamy taką stajnię. Tu mamy 10 boksów. Tam mamy jeszcze taką angielską stajnię, 3 boksy. Także jak któryś zwierzak się rozchoruje, maszeruje do boksu, przyjeżdża ciocia Patrycja, daje lekarstwa, przepisuje, co trzeba dać, zostawia na kilka dni, no i my później te zwierzaczki karmimy tymi lekarstwami. Czasami są to zastrzyki, czasami są to jakieś doustne, czasami są to jakieś do paszy dosypywane. No i jakoś to idzie do przodu. Ciocia Ola fajne kupiła takie, no takie tablice tutaj, to jest przyklejone na boksie i na tym się pisze kredą, to się później łatwo ściera. To taka jest tablica jak w szkołach są, tylko że taka przyklejana. Także życzcie zdrowia naszej Jarzynce. No, żeby ten katar jej się skończył. Żeby się jej skończył ten katar i żeby jak najszybciej wyzdrowiała. Do zobaczenia, cześć.